Kochani, dzisiaj szybka akcja po pracy. Wyskoczę sobie na mały urbex. Po drodze widziałem, fajnie wygląda. Kiedyś już się zachwycałem tym gospodarstwem ze względu na takie budowle tego typu. Niestety tu już nikt nie mieszka. Zobaczcie. Piękne. O! Typowy stary układ sufitu. Tragarze, poidła, obora. Ale idziemy tu. Kolejna część gospodarstwa. Sień, obory. Jakieś. Zobaczcie to. <laughs> Na środku gospodarstwa duża lipa. Ale na tym gospodarstwie nie ma lipy. Zobaczcie, kurczę, to. Stare, prawdopodobnie snopowiązałka. Tak, jest to snopowiązałka. Widzę po tym ostrym jeszcze drewnianym. Później były metalowe, czyli jest to bardzo stary element maszyny do zbierania zboża, ścinania. Tak zwany kombajn. Zobaczcie tam. A ja idę tu. JD46. Szwajbus. Zobaczcie to. Ja pierdzielę. Wezmę sobie, włączę światło. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Rewelacja. Tu jakby się po prostu czas zatrzymał. To jest owies. Tu jest dmuchawa do wydmuchiwania plew. Kurde. Rewelacja. Zobaczcie, kamionki. <laughs> Kurde, niesamowite. Rewelacja. Nic, idziemy dalej. O kurde. Kolejna stara maszyna. Masę sprzętu. Jak na te czasy, w dobrym stanie. To nie mam pojęcia już co jest. Wszystko na kołach pasowych. Uff. Przecisnąłem się z drugiej strony.
78 AT 78 być może. Tu były prawdopodobnie, patrzcie, stare jeszcze do koni pasy. Skrzynia. <laughs> Tu prawdopodobnie to był jakiś tak jak ala grzędy. Patrzcie, stare jeszcze stół stolarski. Pamiętam, mój dziadek taki używał, był stolarzem, cieślą w sumie. Dokładnie, bardzo, bardzo podobny. Tylko że większy. Patrzcie. <laughs> Kurde. Ale ktoś dziwnie zjechał. Stary jeszcze, stara ostrzałka do narzędzi. Typu kosa. Zobaczę, jak schody wyglądają. Idę do góry. Siano, sień typowa. Tam był wywietrznik, pewnie się pozapadało. Patrzcie to. <laughs> No to już typowy PRL. O, z którego roku? Nie wiem z którego roku. Ale ciekawie. <laughs> No dobra. Idziemy dalej. Tu jest furtka. Przewrócona stara brama. Tak też została. I się rozkłada. Stare słupy wyjściowe. Idziemy dalej. A widać, że to jeszcze niedawno było zamieszkiwane. Tu są okna wymienione. A tu jest piwnica. Idziemy do piwnicy. O, super. Patrzcie, piec. Pod spodem, pod budynkiem był piecyk. Rewelacja. Tu pewnie było miejsce na opał. Bo to PRL, czyli hydrofor. Wejście do góry.
Tu jakaś sień, półki, tu pewnie szpiżarnia była. Pozdrawiam Łuki, szpiżarnia. Ogóreczki ze szpiżarni. <laughs> Uki, będziesz wiedział, o co chodzi. Pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> Jakieś szmaty na dole. Wiczniki. O, no możemy tutaj jeszcze poszaleć. <laughs> Weka. Mamy agreścik. <laughs> Piec. Prawdopodobnie wędzarnia. Patrzcie, jeszcze pałąki oryginalne są. Ale klimat. To mi się podoba. <laughs> Oryginalne uchwyty. Drzwi się pewnie rozleciały. No pięknie. Idę na górę. Właśnie przyrżnąłem. Patrzcie to. Pompa dwutłokowa, która była przed hydroforem. Jest nie była tutaj już założona na ten. Zobaczcie tą pompę dwutłokową. To jest ciekawostka. Ale słuchajcie, to by jeszcze zaciągnęło pewnie ze studni. Martwi mnie jedna rzecz. Zobaczcie, tu ktoś rył z wykrywkami. Przykre, że ktoś tu już musiał to zryć. Po co? Ach, idziemy do góry. I waga na stoliku. Ojej, ale biurko piękne. Strug stolarski z ostrzem, niestety wyjętym, ale konkretny, duży. No, ewidentnie coś tu jeszcze się działo 20 lat temu. Ale to i tak jest 20 lat.
Czas się zatrzymał tutaj. Element starej kuchni. Stary stół. Kurde, rewelacja. Lubiana. No dobra, no to jakiś będzie, kurczę, wczesny PRL. A co to? <laughs> Mamy, zobaczcie, stara latarka z światłem wstecznym, czyli czerwonym i <laughs> ale już nie do użytku. Nie do uratowania. Stare klamerki. Ślimak od motora Romet prawdopodobnie. To już PRL. No i zobaczcie, znowu ktoś rył. Ktoś tu rył ostro i szukał czegoś, nie wiem czego. Stare drzwi. Idę na górę. Znowu ktoś tutaj coś wywalił. Ojeju, jeszcze jest strych. To mnie bardzo cieszy. Popatrzmy, co tutaj jest. <laughs> Bardzo ciekawe. I znowu sztućce. I nie wiem, który to jest rok. Ciekawe. Szkoda, niestety nie pasuje, ale jest piękny. Tak sobie tu leżał. Teraz tylko poszukać koszyczków do kawy. To ktoś tu rył, bo pomyślał, że tu złoto będzie. To nie taki dom, gdzie są złota pochowane. Stare elementy jeszcze łóżka. Toaletka. Kurde. Rewelacja.
Ktoś był bardzo rozrzutny. Wysypał kawę. No to ciekawe. Na prawie ostatnim piętrze to jest groch. Zobaczcie to zdobienie tej szafy. Ktoś tu mocno przerył już to. <laughs> Odkurzacze PRL. Ojeju. Co tu się wydarzyło? To jest smalec. Słuchajcie, to jest smalec. Porzucony smalec. <laughs> Słuchajcie, prawdopodobnie to może być gondola do wózka. Starego wózka. To są zaczepy do gondoli takiej osłonowej, prawdopodobnie. Nie widzę spodu. <laughs> Ale zaczyna to tak wyglądać. No, idziemy do góry. Patrzcie to, warto pogrzebać w śmieciach, bo sobie odkopałem, patrzcie. Kawałek maszynki do golenia. Lata 70., ale patrzcie to. Stan szufladowy. <laughs> Szkoda, że jeden. Piękny jest. Nie widać, ale jest po prostu tematyka. 64, 65. <laughs> Rzeźki, rzeźki, rzeźki. Ciekawe. Zobaczcie to. Przerzucam te śmieci, przerzucam. I guzik PKP. Podoba mi się. Do kolekcji. To mi się podoba, bo jest kolejny. Kluczyki mikro. A to jest malutki. Słuchajcie, i tak po kolei jeszcze jest kolejny. I kolejny. I kolejny PKP guzik. Pozdrawiam Artura z Kaniowa, ponieważ ty lubisz te motywy. Poza tym jesteś maszynistą. Super. Czy tak to nazwę? Rewelacja. No to ryjemy dalej. Stary kluczyk, piękny. Kolejny od zegara.
Pollena. Rewelacja. 77 rok. Rewelacja. Wyciągnąłem, bo lepsze światło. Nie chciałem nagrywać, jeszcze takie rzeczy się trafiły. Pogięte oczywiście, ale chciałem wam pokazać to. <laughs> Tran. Tran leczniczy, oryginalne pudełko jeszcze, buteleczka. Piękne, ale strzałem dnia jest coś takiego. Patrzcie to. Aluminiowy, ale szkaplerzyk. Piękny. <laughs> Dzień zrobiony. Także oczywiście to wszystko, co widzieliście, zostawiamy, nie zabieramy tego i uciekamy.